Za nami koncert Prime Orchestra z ogarniętego wojną Charkowa. Ukraiński zespół wystąpił na scenie Miasta Ogrodów przed kompletem publiczności. Koncert w Katowicach był pierwszym na rozpoczynającej się antywojennej trasie, podczas której orkiestra pojawi się w kilku krajach Europy.
Kilka tygodni temu skontaktowali się z nami przedstawiciele Charkowa, to tak jak Katowice, miasto muzyki UNESCO, no i miasto, które jest jednym z najbardziej dotkniętych przez rosyjski atak na Ukrainę. Miasto, które zaproponowało nam niezwykłą inicjatywę. Chciało wysłać swój wspaniały zespół Prime Orchestra, którego muzycy uciekli spod bomb i schronili się w zachodniej Ukrainie, gdzie też włączyli się do walki najczęściej jako wolontariusze. A teraz na prośbę miasta Charkowa postanowili ruszyć w trasę po Europie. Oczywiście odpowiedzieliśmy natychmiast na tą inicjatywę pozytywnie i podjęliśmy starania, żeby ten koncert zorganizować. Nie było łatwo, bo jednak to jest spora orkiestra, która by się potrzebowała odpowiednich zgód. No i ten koncert zorganizowaliśmy bardzo szybko, ale myślę, że warto było.
В першу чергу ціль цієї акції.
Główny cel naszej trasy, podróży, to pokazać słuchaczom, że w Ukrainie jest wojna i chcemy muzyką pokazać, że jesteśmy Ukraińcami i chcielibyśmy, aby Europa była razem z nami.
Мы играем всю музыку от классики до современных
Gramy różną muzykę, od klasycznej po muzykę współczesną, przeważnie muzykę rockową, ale teraz zrezygnowaliśmy z muzyki rozrywkowej, bo to nie jest odpowiedni nastrój, żeby ją grać, ale mamy nadzieję, że spotkamy się w przyszłości w tej sali już grając muzykę rozrywkową.
поп-рок, всю современную музыку. Сейчас как бы мы максимально убрали развлекательную, как бы веселую да, то есть больше будет рока, именно рока. Но все равно я надеюсь, что мы увидимся в этом же зале обязательно вместе со всеми вами, только с веселой развлекательной программой.
Проект Prime Orchestra организовался в 2014 году. Первая наша была программа
Idea stworzenia tego zespołu powstała w 2014 roku. Orkiestra stworzyła pierwszy program z utworami zespołu Depeche Mode. Potem orkiestra zaczęła koncertować w całej Ukrainie, a także za granicą w Europie, m.in. w Polsce i krajach bałtyckich.
большой достаточно успех в Украине, в прибалтийских городах.
Раді чому? Тому що з початку війни пройшло вже більше, ніж 2 місяці, і всі музиканти, які були в Харкові в оркестрі, їх життя розкидало в різні місця.
Przyjechaliśmy do Katowic i jedziemy dalej do innych państw, by pokazać, co się dzieje w Charkowie. Są tam teraz alarmy, wybuchy, bomby, które spadają na domy, na przedszkola.
Хтось залишився в Харкові і почав волонтерити. Хтось поїхав до Західної України збирати допомогу і відправляти до Харкова і до інших місць.
To jest główny cel – pokazać innym państwom, innym ludziom i zbierać pomoc dla Ukrainy i Charkowa.
Перед війною ми отримали штаб, і ми підготували спеціальне відео, Яка показує, яким був Харків до війни.
Charków, tak samo jak Katowice, jest miastem pod opieką UNESCO i jest miastem muzyki. Mamy zdjęcia miasta sprzed wojny i w trakcie wojny, które będziemy pokazywać podczas koncertu, żeby wszyscy wiedzieli, jakie to było piękne miasto, miasto muzyki, miasto pokoju i jakie jest teraz.
А потім ми маємо кадри, які знімали у Харкові. Ми покажемо, яким він став зараз, яким він є. І таким чином ми можемо показати різницю, що таке мирне місто музики і що таке місто, коли на нього напала Росія.
To przede wszystkim wspaniały przykład współpracy pomiędzy miastami muzyki UNESCO, bo to jednak nie tylko promowanie własnych artystów, to nie tylko promowanie artystów zagranicznych, ale to także okazywanie sobie solidarności, a teraz jest ten moment, kiedy tą solidarność należy sobie okazać najpełniej.
Prime Orchestra ma na swoim koncie blisko pół tysiąca koncertów na całym świecie, w największych salach, festiwalach i innych wydarzeniach.